Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Moje miłe panie, zbliża się Dzień Babci. I teraz ja powiem wam, <laughs> jako babcia Ilona, co każda babcia na pewno by na ten Dzień Babci chciała otrzymać. Otóż na pewno nie ciepłe skarpety ani bambosze. <laughs> Zaręczam wam, że na pewno nie. <laughs> To nie jest największe marzenie i sobie nie wmawiajmy, że chcemy czekoladki, to wystarczy, bo czekoladki to potem będziemy musiały na tych kijach pójść do Rzeszowa, do Szczecina i z powrotem, żeby te wszystkie czekoladki wychodzić. A nie o to chodzi. Każda na pewno z nas byłaby zadowolona, jakby dostała prezent taki, który poprawi jej humor, na długo się przyda i poprawi urodę. Takie, takie prezenty lubimy, prawda? Teraz pokażę Wam tak. Takich zaczniemy może tak. Pokazywałam już Wam wcześniej, ma taki malutki zestaw. To jest prezent dla babci, dla dziadka, to jest tutaj, to jest tutaj skrub i, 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 i peeling taki do ust cukrowy i balsamik, to może być dla babci, dla dziadka, każdemu zrobi dobrze na usta, szczególnie teraz tą y, zimową porą. To już przedtem Wam pokazywałam, jak to się używa. Jest taka jeszcze, tak, co możemy dla babci drobnego, moje miłe panie. Każda z nas się y, boryka z cieniami pod oczami. Korektor i w jednym kolorze, nie trzeba dobierać tych kolorów, w jednym kolorze korektor pod oko, pięknie niweluje wszystkie cienie i, i, i pod makijaż, super rzecz. Pomadka. Pomadka zawsze dobry, dobry prezent i mamy pomadkę taką w takim kolorze, moje, to akurat ja nie, ja mam inną, mam troszeczkę czerwoną dzisiaj, ale ta pomadka jest już wypróbowana, uniwersalna, dla każdej pani pasuje, czy to jest blondynka, czy brunetka, czy bardziej zima, czy lato, to jest taki kolor mroźna malina. Pa- pasuje każdej kobiecie. Co jeszcze? Płatki pod oczy. Zobaczcie, płatki pod oczy, luksus, luksus. Płatki pod oczy mają taki, takie, taką łyżeczkę, żeby je ładnie wyjmować. Ona przeźroczysta, to tak ją tak, tak, widzicie, widzicie, jest, nie? Płateczki pod oczy zamykane fajnie, tak? I tu pływają w takim eliksirze płateczki. Jest ich sześćdziesiąt, czyli trzydzieści par. Dwa razy w tygodniu na takie zmęczone oko, podpuchnięte, pięknie rozjaśnia, odżywia, nawilża i te, te, te zmarszczki nam wtedy giną i ich nie widać i, i, i spojrzenie takie promieniste, młode się robi. Puder, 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 nazywamy go Photoshopem, bo bardzo pięknie jest pudrem mineralnym i taką daje nam powłokę delikatną na skórze, rozpraszającą światło, także nie widać na tych zmarszczek, a o to nam właśnie chodzi, prawda? Żeby tego nie było widać. Także puder, to jest taka drobna rzecz. Ale, a jeżeli, i jeszcze co? Dla wszystkich pań, wszystkie panie to kochają, które tylko to raz spróbowały y, użyć, to to jest krem C C.
Krem C C, krem, no nie podkład, ale koloryzujący. Bardzo pięknie kryje i lekkie ma takie drobinki, taki glow lekko tworzy, robi nam na skórze, także też rozprasza to światło i nie widać właśnie naszych zmarszczek. Wyglądamy dużo młodziej. Na spotkaniach kosmetycznych panie naprawdę jak, jak zrobiły sobie makijaż tym, ojej, ojej, jaka ja ładna jestem. O to chodzi, prawda? Żebyśmy takie ładne były. To to jest to. To są takie drobiazgi. A teraz co by można było babci kupić bardziej luksusowego? Bardziej luksusowy zestaw, naprawdę taki luksusowy zestaw, to jest zestaw Repair. To są kremy dzień, noc, do tego jest pianka do mycia buzi, krem pod oczy, krem pod oczy i to jest podstawa. Tą podstawę zawsze można rozszerzyć i co każda babcia by to pokochała całym sercem <laughs> swoim największym. To jest serum liftingujące. Serum liftingujące właśnie z tej serii Repair. Można go używać z tą serią, ale nie trzeba. Można go dodatkowo sobie używać zawsze wieczorem. Takie fajne z pompeczką, dwie pompeczki na skórę. Pięknie nam podnosi ten owal. Skóra taka jest jędrna. Ona zawiera też trawę tygrysią. I to powoduje, że leczy. Leczy, nas, leczy ten nasz naskórek. Wszystkie takie zmiany bardzo się ładnie wyrównują. Jest efekt naprawdę, można sobie zrobić taką kurację raz do roku, a efekt będzie naprawdę widoczny i będziemy naprawdę zadowolone. To nie tylko dla babci, to dla młodych dziewczyn, szczególnie takich, które się borykały z trądzikiem, też bardzo dobra rzecz. Co jeszcze? Co jeszcze można babci zrobić dobrego? Peeling enzymatyczny. Peeling enzymatyczny, który, który, który jest taką emulsją, taką, taką białą emulsją. Ona nam na dwadzieścia minut zakładamy na skórę, tylko tego potem nie widać, tylko trzeba pamiętać, <laughs> że się to ma na skórze, potem to zmywamy i ten peeling enzymatyczny, o ja sobie w dłonie wsmaruję, bo to też bardzo dobra rzecz właśnie na dłonie też może być, bo wiadomo, że w pewnym wieku już te nasze dłonie nie wyglądają tak, jakbyśmy chciały i możemy sobie te maski, ja zawsze robię maskę, jak maskę na buzię, to potem sobie trochę tu na ręce, niech to wszystko się odżywia troszeczkę chwilę, te dwadzieścia minut to możemy posiedzieć z rękoma, nie używać ich. I to jest peeling enzymatyczny, on wnika głębiej w skórę. On tak już działa tak w tych, tych głębszych tych warstwach tego naszego, tej naszej skóry i ją tak odgłęb-, głębiej odżywia. Ja odżywia, regeneruje, naprawczo działa. Ja mam taki problem, że ja miałam trądzik, ja mam bardzo roz-, rozszerzone pory i zauważam, że po tym peelingu naprawdę to one są bardzo ściągnięte, nie widać ich prawie. Możemy też oczywiście stosować peeling mechaniczny i do tego jest mikrodermabrazja, ale akurat teraz nie mam jej przy sobie, ale dobra. Ale jest, jest i to jest też bardzo proste do stosowania, też Opakowanie starcza, starczy na pewno na rok zabiegów. To jest tak, a pokażę Wam jeszcze, jak wygląda krem pod oczy, bo krem pod oczy też może nie trzeba kupić całego zestawu, ale krem pod oczy z taką platynową stopą. Świetnie masuje przy okazji to oko, schładza, wygładza. To jest super, super taki właśnie prezencik. Naprawdę dla babci. Babcia byłaby szczęśliwa. Każda babcia byłaby szczęśliwa. A możemy również jeszcze, cóż, aha, jeszcze tak z tej serii Repair to chciałam pokazać. Mamy maskę w płachcie. Bardzo, bardzo liftinguje, bardzo nawilża. Tu w opakowaniu są cztery maski. Ja to robię tak nawet, że kupię i potem w prezencie dostaje każdy do, ode mnie jedną sztukę na specjalne okazje, na specjalne wyjścia. Maska jest w takim woreczku, tu jest w dwóch płachtach, jest w środku maska, jest papier. Ja to często tak maska na twarz, a te papierki jeszcze tu na dekolty. Niech też piją, niech używają, niech jest. To jest taki właśnie na takie specjalne, możemy sobie zrobić wieczór, mama, córka i, i sobie zrobić właśnie taki, taki, taki zabieg. Nagadałam Wam tyle, boż, ile Wam nagadałam, jeszcze Wam pokażę, jeżeli babcia lubi, lubi się malować, maluje się, jest babcia, no <laughs> teraz babcie są bardzo nowoczesne, to mamy takie cudeńko. Tym cude, to cudeńko to to jest, yy, mamy tutaj tak, kor, yy, róż, rozświetlacz, róż i bronzer i mamy zestaw cieni, taki podstawowy, takie, tak, takie są cienie, yy, wszys w takiej pięknej, w pięknym opakowaniu. Taka piękna paletka. Paletka jest magnetyczna, także możemy to zmieniać. Możemy sobie tutaj do, dołożyć jakie tam takie, jakie chcemy kolorki. O, po prostu tak wyjmiemy i tu cyk, ona ładnie się trzyma i to już nie wypadnie. O, widzicie. Można to tutaj sobie uzupełniać o inne cienie. To już wszystko zależy od nas, jakie preferencje nasze w makijażu. I powiem tak, wszystkie panie, które to zobaczą, to <gasps> tak, <laughs> tak się paniom robi. Także, że bardzo polecam. Tyle Wam naopowiadałam. Jeszcze tak, gdyby tego dziadka chciało się uszczęśliwić, to jeżeli babcia będzie taka ładna, to dziadek też będzie szczęśliwy, prawda? Dziadek zawsze będzie szczęśliwy, ale można jeszcze też dziadka i babcię jednym wspólnym prezentem uszczęśliwić. I to jest taki zestaw do Satin Hands, czyli satynowe dłonie. Satynowe dłonie, gdzie robimy sobie, robimy, mamy do, do peelingu, mamy krem taki na woskach, który bardzo zmiękcza skórę. To jest numer jeden. Tak zaczynamy całą tą zabawę z tymi dłońmi. Najpierw tym kremem, potem tutaj peeling i na końcu krem. Peeling zmywamy zimną wodą, bez niczego, zimną wodą, wodą, bez żadnych płynów. Spłukujemy, wypi-, wypeelingujemy pięknie. Najpierw posmarujemy tym kremem zmiękczającym. Pięknie potem y, zmiękną y, nam te wszystkie skórki. Potem peeling. Peelingiem ładnie zetrzemy to, co tutaj nam zmiękło, żeby to zeszło. I po spłukaniu, wytarciu Krem. I to jest taki zestaw dla, dla, dla rodziny całej do używania. Bardzo pięknie ten krem, ten, ten, ten natłuszczający na wszystko, co suche, na, na napięty kolana, gdzieś łokcie, coś, co przesuszone jest, nawet takie usta, jak mamy przesuszone przy katarze, pięknie, nos, wszystko tutaj można ładnie wysmarować. Dobrze, naopowiadałam Wam dużo, teraz macie dużo do myślenia. Pomyślcie, co byście tej babci chcieli dać, żeby babcia była naprawdę zadowolona.